Świadomy znaczenia mych słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadome.
Dziś od złożenia przysięgi przed trzyosobowym składem sędziowskim Sądu Okręgowego w Kielcach przez 11 świadków powołanych w sprawie protestu w zakresie wyborów na wójta gminy Wojciechowice złożonego przez Damiana Jędrzejewskiego, kandydata na to stanowisko. Jak można było przypuszczać, sprawa nie została rozstrzygnięta. Będzie dalej procedowana 10 czerwca.
Staramy się o unieważnienie wyborów z dnia 7 kwietnia 2024 roku w zakresie, w jakim wójt gminy Wojciechowice w postaci pana Szymona Sidora objął stanowisko. Wskutek wyborów, które naszym zdaniem zawierają wiele nieprawidłowości proceduralnych i wskutek tych nieprawidłowości właśnie został zainicjowany niniejszy protest.
Czy były nieprawidłowości i czy wpłynęły na wynik wyborów, w wyniku których stanowisko wójta objął Szymon Sidor, ustalał skład sędziowski Kieleckiego Sądu Okręgowego. Przed oblicze Temidy w charakterze świadków zostali zaproszeni członkowie Gminnej Komisji Wyborczej, Obwodowej Komisji Wyborczej nr 2 w Widzinach oraz mężowie zaufania, a więc wszyscy, którzy 7 kwietnia pracowali przy wyborach samorządowych. Wówczas w wyborcze szranki o fotel wójta gminy Wojciechowice stanęli Szymon Sidor i Damian Jędrzejewski. Pierwszy z nich ubiegał się o reelekcję i otrzymał poparcie 1073 wyborców. Na jego kontrkandydata zagłosowało 1072 osoby. Tuż po ogłoszeniu wyników Damian Jędrzejewski zapowiedział złożenie protestu, bo twierdził, że nie wszystkie procedury podczas pracy Obwodowej Komisji Wyborczej nr 2 w Bidzinach były zgodne z kodeksem wyborczym. Czy były zgodne i czy gmina Wojciechowice będzie ponownie wybierać wójta, ustala sąd. Podczas poniedziałkowego posiedzenia świadkowie byli pytani o to, czy karty z głosowania na wójta były liczone dwa razy, w jaki sposób były zabezpieczone po przeliczeniu. W tym przypadku część świadków twierdziła, że tak, część, że nie, a jeszcze inni, że nie pamiętają. Sąd ustalał, jak i dlaczego doszło do zmiany statusu jednego głosu z nieważnego na ważny. Czy może były naciski na ponowne liczenie? I dlaczego do powtórnego liczenia doszło? Sędziny pytały, ile było protokołów z wyboru na włodarza gminy. Jak przebiegał proces wprowadzenia danych do systemu Państwowej Komisji Wyborczej. O przebieg głosowania pytani byli także mężowie zaufania. Po wysłuchaniu świadków i krótkiej naradzie przewodnicząca składu sędzina Sądu Okręgowego Ewa Bystrzyńska zdecydowała o odroczeniu rozprawy.
Rozprawa ulegnie odroczeniu. Na tym kolejnym terminie rozprawy sąd również przesłucha w charakterze strony pana wnioskodawcę i uczestnika.
Na następną rozprawę zostaną wezwani świadkowie, którzy się dziś nie stawili w sądzie, oraz dwaj kolejni. Sąd zajmie się też kartami z głosowania na wójta.
Zwrócić się do przewodniczącego Gminnej Komisji Wyborczej w Wojciechowicach o nadesłanie pakietów głosów ważnych oddanych na Szymona Mikołaja Sidora w obwodowej komisji numer 2.
Zadowoleni z przebiegu wydarzeń i pewni wygranej są Damian Jędrzejewski i jego pełnomocnik.
Materiał dowodowy jest po stronie, przemawia za panem Damianem Jędrzejewskim, natomiast ocena ostatecznie zawsze należy do sądu. W naszym mniemaniu potwierdziło się przypuszczenie, iż doszło do licznych nieprawidłowości w zakresie ustalania wyników głosowania.
Sprawa jest w toku, czekamy. Sąd w mojej ocenie zebrał mocny materiał dowodowy. W naszej ocenie no, procedury jednoznacznie zostały złamane.
Uczestnik rozprawy, przewodniczący Obwodowej Komisji Wyborczej nr 2 w Bidzinach, nie chciał rozmawiać przed kamerą. Przewodniczący zapewnił, że wybory odbyły się zgodnie z kodeksem wyborczym i nie ma mowy o złamaniu jakichkolwiek przepisów. Rozprawa pokazuje, jak ważny jest jeden głos, który zdecydował o wyniku głosowania. Gdyby kandydaci mieli taką samą liczbę głosów, to o tym, który z nich zostanie wójtem, decydowałaby wygrana w większej liczbie obwodów. Także i tu byłby remis. Z 6 obwodów w 3 wygrał Jędrzejewski i w 3 Sidor. W takim wypadku wybory musiałyby się odbyć raz jeszcze. Decyzja należy do wymiaru sprawiedliwości. Jeśli będzie powtórka, to także sąd zdecyduje, czy wybory odbędą się na terenie całej gminy, czy ponownie zagłosują tylko mieszkańcy Bidzin, Jasic i Wronic. Jerzy Strzyż, STV Info.